Żył tu kiedyś w Mordowarze młody muzyk. Zupełnie taki sam jak ty. Może trochę, jak na owe czasy, bardziej nienormalny. Niektórzy nawet nazywali go matołkiem. Ale to podobno zupełnie niesłusznie. Otóż on marzył ciągle. To jest od samego dzieciństwa marzył, aby napisać sonatę. Taką sonatę, która, która by przewyższała bezwzględnie nie tylko sonaty Mozarta i Beethovena, ale, ale w ogóle wszystko. Wszystko, co było i mogło być w muzyce stworzone. Taką sonatę, którą by napisał sam Belzebub, gdyby był kompozytorem.
Jutro strzelamy się. Miejsce spotkania stara sztolnia u stóp góry Czikla. Świadkowie są zbyteczni.
Do usług pana. Jednak ja przyprowadzę świadka. Mojego strzelca.
Jak pan sobie tam chce. Zresztą ja robię to tylko i wyłącznie dla moich osobistych, artystycznych celów. Pan, drogi panie baronie, jest jedynie pretekstem. Zupełnie przypadkowym.
<laughs> Zbyteczne zwierzenia.
Oni powariowali! Panie Hieronimie, pan, który jest niczym, takim dobrze ubranym, świetnie strzelającym i bez zarzutu ułożonym niczym, pan chce pozbawić Węgry ich przyszłej chwały?
No. Ależ tam. A. O. Ależ panno Krystyno, ja...
I tak to przeżywamy dziś wieczór wspomnień. Pochyleni nad studnią, z której możemy czerpać, co chcemy. Jad i gorycz, albo nektar i ambrozję, lub lekarstwo na ból duszy, tęsknotę i męczarnię sumienia.
Zawsze marzyłem o kimś, kto by wcielił moje pomysły. Sam nie wiem jakie, czuję je w sobie.
O, to to właśnie!
Niech pani zaczeka, panno Krystyno!
Nowy kandydat na psika!
Trzeba mieć tylko odwagę spróbować.
Spróbować, czy nie uda się przypadkiem zwariować w braku lepszego zajęcia.
Dosyć tego panienkowatego gędziolenia! Może, może stworzysz to, o czym marzysz.
Może mi się wydaje, ale Belzebub w ogóle nie mógł być człowiekiem.
Nie jestem ja nimfomanką, ale wśród rozdrobnionych uczuć i namiętności Pęka me serce od nudy, dusza dostaje nudności od czasów naszych udy. Za jakąż, za jaką karę żyć muszę w tej marnej epoce, gdzie kochać się można naprawdę w bawole chyba lub foce. Och, czemuż nie jestem zwierzęciem w preriach lub w jakiej wodzie? Och, któż mnie wreszcie nasyci miłości potwornym głodzie?
We mnie piekło moich nienasyceń uwsteczni każdą miłość w bagno niszczącej rozkoszy. Ale zginąć musisz w upadku okropnym, jakiego nigdy dotąd nie przeżywałeś.
Słyszałem o tym niszczeniu się przez kobiety, lecz nigdy temu nie wierzyłem. Wir ciemnych dźwięków zasłania mi tajemnicę twego ciała. Ale ja to za wszystko zamknę w konstrukcję czystego, metafizycznego zła, zawrotnego dionizyjskiego szału.
Wśród nocy dziwnej, niepojętej ocknę się nagle w innym świecie, gdzie sama dziwność w ludzkiej szacie niepodobieństwa straszne plecie. W metafizyczną głębię lecę, za światów jedność trzymam w ręku. Wtem zezem ku mnie życie spojrzy, budzę się w strasznym podłym lęku.